Kochani, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Karta dnia na środę, na 6 sierpnia 2025. Beatka Kozica, dziękujemy Ci, kochanie. Wszyscy bardzo, bardzo serdecznie za świecę, która zmienia kolor. Jak widzicie, teraz jest zielona. Właśnie jest błękitna, a teraz jest fioletowa. Zmienia kolory. Beatko, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Sprawiłaś mi taką radość. Tak mi się spodobała u Ciebie ta świeczka, że ja naprawdę byłam zachwycona. Napisałam Ci, jaka ona piękna, a Ty mi ją sprezentowałaś też. Dziękuję Wam bardzo, dziewczynki. Mamy mnóstwo świeczek od Was. Ta jest od mojej przyjaciółki Anetki. Ta jest od Bożenki Marko. Ta jest od Beatki Kozicy. To jest od Alicji Chuda. Słuchajcie, ja mam wokół siebie same prezenty od Was. Same prezenty. Od dziewczyn mam jeszcze nierozpakowane niektóre świeczki. <laughs> Justynka, ja nie wiem, kiedy ten aniołek będzie odpakowany. Podejrzewam, że będzie. Ale ja Wam naprawdę z całego serca dziękuję, bo jest to naprawdę piękny gest, wielki szacun, że chcecie się dzielić ze mną i z nami, bo wiecie, że zawsze do kart jest świeczka zapalona. Kochani, jeżeli macie dzisiaj urodzinki, imieninki, wszyscy Wam składamy, ale wszyscy, wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że dobrze widać. No i widzicie, chciałam sobie tutaj dotknąć, żeby zobaczyć, czy jest ostrość i popsułam, ale już naprawiłam. Ale to wiecie, to cała ja, to ja jeszcze tak nie było, żebym nie popsuła, nie? Kochani, dzisiaj też zrobimy może dwie karty do wyboru. Mam takie, kochani, używam tylko na czytania wybierz grupę, wybierz obiekt, tą talię. Ja nie umiem tego przetłumaczyć, w każdym bądź razie chodzi o miłość i tyle. <laughs> No, nie będę tutaj wymyślać, bo potem hejterzy mówią, że coś tam, coś tam. Dlatego dwie karty miłości, pierwsza, druga, którą <laughs> sobie życzysz, są to karty Oracle. Niech będą. Moje kochane dziewczynki, od świeczek ja Wam chcę wylosować kartę dodatkową dla Was, czyli dla wszystkich osób, które mi sprawiają przyjemności, świeczki. Daria, Tobie też bardzo, bardzo dziękujemy. Od Darii zawsze dostajemy te i dostaliśmy też karty, także no dziewczyny, wielkie, wielkie dzięki.
Od Sylwuni Wojtczak też mnóstwo, od Alicji Chuda. Ojejku, ojejku, patrzcie, idzie do Was zaufanie. Przyjmij, Boże, moje największe pragnienie i napełnij mnie wiarą w to, że wiesz dokładnie, jak sobie z nim poradzić. Oczywiście, że tak. Oczywiście. Moi drodzy, karta lewa czy prawa? Dzisiaj zaczynamy od urodzinowych, od przyjemności. A co? Ja uważam, że trzeba sobie w życiu sprawiać przyjemności, chociażby taką świeczkę. Ona jest o tyle fajna, kochani, że możecie ją złapać tutaj, ona ma uchwyt i możecie z nią iść na przykład na balkon, do ogrodu. Ja bardzo często z niej korzystam na balkonie, jak jestem. No i w ogóle jest ona piękna, nie? Nie dość, że Beata ma wielkie serce, to jeszcze taką piękną świeczkę. Lewa. Rozwiązywanie konfliktów. Kochani, ktoś musi tutaj sobie poradzić w najbliższym czasie, być może już dzisiaj. Problemy są z serduszkiem, więc albo kardiolog, albo miłość. Coś dla Was. Rozwiązywanie konfliktu z osobami. Trzeba się pogodzić, moim zdaniem. Trzeba się pogodzić. Jeżeli wybraliście tak jak ja, dwójeczkę, ja tak jestem ciekawa, co tam jest. O kurde, ranki. Patrzcie, ona stoi na balkonie, a on jej śpiewa serenadę. Rano wstań i powiedz sobie, za co jesteś wdzięczna, za co jesteś wdzięczny. Może zrób komuś rano prezent, może do pracy przynieś koleżance kwiatki, kawę, może koledze, może koleżance. Niech twoje ranki będą piękne. No moje ranki to są piękne. Czasami mówię, że jest środa, piszę, że jest wtorek. I dziękuję Wam za to, że nie hejtujecie, że wiecie, że człowiek rano jest na pół żywy, pół przytomny. Czasami jestem przed kawą, czasami po kawie, czasami nagrywam Wam wcześniej. I słuchajcie, sprawdźcie sobie, żeby po prostu ten dzień rano był dla Was jak najbardziej piękny, przyjemny. Zaufanie odłożymy. No i moi drodzy, kartą dnia na dzisiaj, rycerz buław. Dużo się będzie działo i szybko się będzie działo. Mamy energię, proszę Państwa, ja bym powiedziała szybkości działania. Tutaj nie ma na pierdolamento, tutaj po prostu mówimy tak albo nie, czarne albo białe. Proszę Państwa, nie zwlekamy, czekamy. Natomiast nie jest to zawsze pozytywna karta. <laughs> Ja nie byłabym sobą, jakbym nie odszukała czegoś, nie? Co jest nie halo. Słuchajcie, może to być taki luzacki dzień. Mówię luzacki dzień, ale możecie też spotkać osobę, która jest luzakiem. I to jest osoba, słuchajcie, typu bawidamek bądź kobieta tylko, która myśli o imprezach, kobieta, która tylko myśli, że musisz mieć iPhone'a, jak to tam na TikToku podobno jest jakaś pani, że mężczyzna to nie jest mężczyzną, jak nie ma iPhone'a. Miałam raz w życiu i więcej nie chcę. <laughs> <laughs> Więcej nie chcę. Moi kochani, barany, lwy i strzelce dla Was dzisiaj będą na pewno ważne. Dużo pomysłów przyjdzie do głowy. Ktoś wyjeżdża, ktoś przyjeżdża, ktoś kogoś poznaje, ktoś dostaje zaproszenie i korzystać z tych zaproszeń. Proszę nie siedzieć na tyłku za przeproszeniem, proszę działać, proszę odpisywać, odbierać te telefony, odpisywać na SMS-y, bo zaproszenie idzie, zaproszenie do jakiejś balangi, na jakąś uroczystość, na śluby. Słuchajcie, też mam wrażenie, że ktoś przyjeżdża do domu rodzinnego. O, jest dom. Mówię, że do domu rodzinnego ktoś przyjeżdża. Może być, że ktoś zjeżdża z zagranicy, może być, że ktoś, kochani, na wesele, na jakąś uroczystość. Ktoś się dowie, proszę Państwa, o ciąży, dlatego przyjeżdża. Macie piękne w ogóle karty ostatnio, chciałam powiedzieć, albo ja mam rękę. <laughs> Może ja mam rękę, nie? Słuchajcie, jeżeli chodzi o osobę nowo poznaną i tutaj do singli się zwrócę, niech Wam się zapali ta czerwona lampka. Czemu? Bo on jest fajny, ten człowiek, przystojny, piękny. Ma duże oczy, w sensie biust, ma wszystko to, co tobie się podoba. Tylko że to jest osoba, co nie usiedzi przy jednej osobie, wiesz? Lubi skakać z kwiatka na kwiatek, tak brzydko może to brzmi, ale nie bywa wierną osobą, więc uważaj. A dla pozostałych powiem tak, dzisiaj możecie być w 5 miejscach naraz, poznawać osoby, ale lepiej te osoby traktować tak na luzie, tylko na imprezkę, tylko do zabawy. Nie jest to człowiek poznany na życie, ale możecie dzisiaj sobie tam w pracy poluzować, może gdzieś pojedziecie na jakąś krótką delegację. Na pewno to będzie miły i przyjemny dzień. Ja jestem tego pewna. Zresztą rycerze to nie króle, kochani, czyli wiecie, no, nie przyjdzie nam żadne rządzicielstwo, a wręcz nawet poddacie się, machniecie ręką, powiecie nie tu, to lecę dalej. Szukajcie pracy, szukajcie, bo kto szuka, ten znajdzie, tak? Ja bym dzisiaj uważała na ciśnienie, kochani, może być coś takiego jak skoki ciśnień, kołatanie serduszka, no ale cóż, to tylko jeden dzień. No to co, fajnego dnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję dziewczyny za prezent. Jesteście przekochane. Pozdrawiam. Do jutra.